Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy poniedziałek, dwudziestego pierwszego czerwca. Dzisiaj w liturgii jest wspomnienie świętego Alojzego Gonzagi, zakonnika. Dzisiaj również jest początek lata, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus przestrzega nas, abyśmy nie osądzali innych, abyśmy cały osąd właściwie zostawili Panu Bogu. Dlaczego? Dlatego, że często nasze ludzkie oceny są niesprawiedliwe, są niesprawdzone i nie potrafimy wniknąć w sprawę tak, jak to robi Pan Bóg. Jezus mówi, nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. I takim sądem, jakim my sądzimy, również możemy być osądzeni. Kochani, czasem zdarza się, że chcielibyśmy odciągnąć uwagę od swoich błędów i od swoich grzechów, skupiając na kimś innym, stosując takie podwójne standardy. To znaczy siebie chętnie byśmy usprawiedliwiali, a kogoś w sposób taki bezkompromisowy, bardzo rygorystyczny oceniali. Nie jest to dobre. Wielokrotnie, kochani, mówiłem wam, że święty Franciszek zreformował Kościół, rozpoczynając od siebie. Nie krytykował innych, ale postanowił, że sam się zmieni. I tak samo jak święta Matka Teresa z Kalkuty została spytana kiedyś przez jednego z dziennikarzy: Matko, co powinno się zmienić w Kościele? Odpowiedziała: uważam, że w Kościele powinnam zmienić się ja i pan, panie redaktorze. Dlaczego, kochani, tak chętnie oceniamy innych? Dlatego, że czasem chcemy siebie wybielić, pokazując sobie samemu albo innym ludziom, że nie jest ze mną aż tak źle, są ludzie o wiele gorsi ode mnie. Miałem kiedyś, kochani, taką możliwość na podstawie doświadczenia moich przyjaciół zobaczyć, co dzieje się z prasą, kiedy już wcześniej wydaje wyrok, zanim jeszcze zapadnie wyrok sądowy. Zanim wszystkie fakty, wszystkie dowody są zbadane, zanim sprawa jeszcze zostanie zamknięta, to często zdarza się, że prasa szukająca sensacji już od razu wydaje wyrok i często opinia publiczna idzie nie za sądem, nie czeka cierpliwie na wynik rozwoju sprawy, tylko idzie za y, prasą. Ci ludzie często są bardzo krzywdzeni i kiedy domagają się, żeby w prasie sprostować te wszystkie błędne informacje, które zostały podane, to często jest ogromna dysproporcja. Na początku informacja jest wielkimi literami, a sprostowanie jakimś drobnym druczkiem, tak żeby nikt tego nie zauważył. Na podstawie tej sprawy i wielu innych jestem bardzo sceptyczny, jeśli chodzi o podania medialne. Kiedykolwiek usłyszę czy przeczytam o jakimś człowieku jakieś negatywne sprawy, po prostu tego nie przyjmuję jako pewnik, po prostu z rezerwą. Kiedy zdarzyłoby się, że przeczytalibyście coś złego na mój temat, to proszę was, żebyście w to nie wierzyli. Kiedy ja przeczytam coś lub usłyszę na wasz temat, obiecuję, że w to nie uwierzę, dopóki nie będzie oficjalnego stanowiska. Pamiętajmy, kochani, że jedynym sędzią sprawiedliwym jest tylko Pan Bóg i tylko On jest kompetentny, aby kogoś oceniać. My natomiast, jeżeli chcemy już tak bardzo oceniać, oceniajmy sami siebie.
Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.